4 z 5 statków nadesłały swoje wyniki.
4 z 5 statków.
Nieprawda. 4 z 5 to są platformy, tylko jeden statek.
I jak tam na statkach?
Zaraz sprawdzimy dokładnie, bo to
51,07 Trzaskowski. A
na statkach.
Na statkach Trzaskowski.
A przede wszystkim narzekaliśmy na to, że strona internetowa PKW mobilna na telefony jest niestety bardzo słaba.
Na statkach rzeczywiście, a to zależy na którym. Tak, nie ma zbiorczych wyników.
I to jest do poprawy.
Na jednym statku Trzaskowski wygrał bardzo wyraźnie, natomiast na pozostałych blisko remisu.
No, na statku
Zobaczymy, jeszcze piąty statek został.
trzeba prześledzić trasę tych statków.
Jeszcze.
Ministerstwo Cyfryzacji poradziło.
Właściwie statek nadaje morse. Tak naprawdę nie są
niestety podają nieprawdziwe informacje, jeśli chodzi o kanał Zero, ci panowie, goście, bo tylko jeden statek głosował, a 4 platformy i jeden statek zagłosował 4% na Nawrockiego, a 95% na Trzaskowskiego. <laughs> Ciekawe, co jest załoga 23 osoby, 22 na Trzaskowskiego i jeden gość na Nawrockiego. <laughs> I ciekawe, kurwa, teraz co mu robią na tym statku. <laughs> Jezu, biedny gościu. No cóż.